Kiedy pociąg relacji Kraków-Gdynia wyruszył o dwudziestej drugiej zero pięć, Michał nie spodziewał się niczego niezwykłego. Była jesień, zimny deszcz uderzał w szyby, a na peronie stało tylko kilku pasażerów. Mężczyzna kupił bilet w ostatniej chwili, chciał po prostu uciec z miasta, od pracy, od wszystkiego. Wsiadł do przedziału numer trzynaście, zaledwie chwila przed odjazdem. W środku panowała cisza. Na górnej półce spała starsza kobieta w szaliku, naprzeciwko niego siedział mężczyzna w garniturze, czytający coś przy słabym świetle lampki. Kiedy pociąg ruszył, konduktor, wyjątkowo poważny, o surowym spojrzeniu, wszedł do przedziału i rozdał każdemu cienką kartkę. Nie bilet, nie ulotkę. Zasady. Było ich siedem. Pierwsze, po północy nie wolno patrzeć przez okno. Drugie, jeśli ktoś zapuka do drzwi między dwunastą a czwartą, nie otwieraj. Trzecie, jeśli zobaczysz w lustrze kogoś, kto nie siedzi w przedziale, nie reaguj. Czwarte, nie rozmawiaj z nikim, kto wsiądzie po drugiej stacji. Piąte, nie śpij w przedziale numer trzynaście. Szóste, gdy pociąg zatrzyma się w tunelu, zamknij oczy. Siódme, nigdy, przenigdy nie wychodź do wagonu restauracyjnego po północy. Michał zaśmiał się pod nosem, sądząc, że to jakiś żart dla turystów. Ale gdy spojrzał na twarze współpasażerów, nie zobaczył nawet cienia uśmiechu. Kobieta w szaliku trzymała kartkę jak modlitewnik, a mężczyzna w garniturze położył ją obok siebie, jakby była czymś świętym. Czy to poważne? Zapytał cicho. Starsza kobieta skinęła głową. Nie chcesz wiedzieć, co się dzieje, gdy ktoś łamie zasady. Za oknem migotały światła małych stacji, potem tylko mrok. Pociąg kołysał się lekko, a zegarek Michała wskazał północ. I wtedy to usłyszał. Ciche pukanie do drzwi. Najpierw raz. Potem dwa, trzy, cztery. Ktoś stał na korytarzu. Przepraszam, szepnął głos z zewnątrz, kobiecy, drżący. Zgubiłam bilet. Proszę, wpuśćcie mnie, tu zimno. Mężczyzna w garniturze nie podniósł wzroku. Starsza kobieta zasłoniła uszy rękami. Michał spojrzał na drzwi, klamka lekko drgnęła. Głos stał się bardziej desperacki. Proszę, tylko na chwilę. Wtedy zobaczył przez szybkę coś, co sprawiło, że jego serce zamarło. Cień po drugiej stronie nie miał twarzy. Pociąg szarpnął się, światła przygasły. Pukanie ustało. Kiedy znów zrobiło się jasno, kartka z zasadami na jego kolanach była mokra od potu. A na dole pojawiła się nowa, napisana świeżym atramentem linijka. Ósme, jeśli przeczytałeś to do końca, ona już wie, że tu jesteś.
Pociąg pędził przez ciemność, a rytmiczny stukot kół mieszał się z oddechami pasażerów. Michał próbował udawać, że to tylko żart, że ktoś po prostu bawi się w makabryczną psychologiczną grę. Ale coś było nie tak. W powietrzu czuł zapach ozonu, jak po burzy, jak przed uderzeniem pioruna. Starsza kobieta modliła się cicho pod nosem, a mężczyzna w garniturze nerwowo przestawiał długopis, jakby liczył sekundy do świtu. Zegar na jego telefonie wskazywał godzina zero czterdzieści jeden, kiedy pociąg niespodziewanie zwolnił. Światło zamigotało, a potem całkowicie zgasło. Przez chwilę panowała ciemność tak gęsta, że mógł usłyszeć bicie własnego serca. I wtedy rozległ się dźwięk, metaliczny zgrzyt, jakby coś ciężkiego przeciągano po dachu wagonu. Nie patrz przez okno, wyszeptała kobieta, lecz było już za późno. Michał odruchowo spojrzał. Za szybą zobaczył coś, co z początku wziął za odbicie. Twarz. Ale nie jego. Blada, bez powiek, uśmiechnięta szeroko jak maska. Patrzyła na niego z zewnątrz, choć wagon pędził ponad sto kilometrów na godzinę. W sekundzie, gdy ich spojrzenia się spotkały, tafla szkła zaparowała od wewnątrz, a na parze pojawiły się odręcznie zapisane litery. Witaj. Michał cofnął się, potknął o torbę. Mężczyzna w garniturze zareagował natychmiast, chwycił go za ramię. Powiedziałem, żebyś nie patrzył. Syknął. Teraz już ją widziałeś. Teraz się nie odczepi. W tej chwili pociąg wjechał w tunel. Całość pogrążyła się w czarnej pustce. Nikt nie oddychał. Z ciemności dobiegało stukanie, delikatne, rytmiczne, jak paznokcie uderzające o metal. Zamknij oczy, przypomniała kobieta. Michał posłuchał, lecz dźwięki nie zniknęły. Wręcz przeciwnie, przybliżały się. Z góry, z boków, jakby coś przemieszczało się po wagonie, czołgając się wzdłuż sufitu. Potem rozległ się głos. Nie z zewnątrz, lecz w jego głowie. Cichy, melodyjny, kobiecy. Otwórz oczy, Michałku. Chcę tylko zobaczyć, czy masz jej oczy. Serce podeszło mu do gardła. Nie wiedział, skąd znała jego imię. Nie miał odwagi się ruszyć. Wtedy pociąg nagle zatrzymał się. Z trzaskiem, jakby ktoś szarpnął hamulcem awaryjnym. Otworzył oczy i zobaczył coś, co wydawało się niemożliwe. Zasady na jego kartce zniknęły. Zamiast nich widniało jedno zdanie, napisane krwią. Kiedy złamiesz zasadę, ona wchodzi do środka. Drzwi wagonu otworzyły się z przeciągłym piskiem.
Do środka wszedł chłopak, może dwudziestokilkuletni, z oczami pustymi jak szyby. Niósł ze sobą identyczną kartkę. Usiadł naprzeciw Michała, nie mówiąc ani słowa. On wsiadł po drugiej stacji, wyszeptała starsza kobieta, blednąc. Nie wolno z nim rozmawiać. Ale Michał już wiedział, że wszystko się sypie. W powietrzu było coś gęstego, dusznego, jak dym po pożarze. A chłopak zaczął się uśmiechać. Nie martw się, powiedział cicho. Zasady są po to, żeby je łamać. Ale za każde złamanie ktoś inny płaci. Kiedy mrugnął, jego twarz zmieniła się. Oczy zniknęły. Uśmiech się wydłużył. A wtedy z sufitu zaczęła kapać krew. Pociąg znów ruszył, powoli, jakby z ociąganiem. Ale coś się zmieniło. Michał czuł, że wagon, w którym siedział, nie porusza się już w kierunku Gdyni. Za oknami nie było widać lasów ani stacji, tylko ciemność, w której migały krótkie, blade błyski, jakby ktoś zapalał zapałki w próżni. Mężczyzna w garniturze leżał na podłodze, nieprzytomny. Starsza kobieta trzęsła się w kącie, ściskając krzyżyk, który teraz wyglądał, jakby topniał w jej dłoni. A chłopak z pustymi oczami wpatrywał się w Michała z nienaturalnym spokojem. Widzisz? Szepnął. Ona już jest w środku. Kim, kim ona jest? Zapytał Michał, próbując utrzymać głos na wodzy. Chłopak uśmiechnął się tak szeroko, że krew popłynęła mu z kącików ustęp, strażniczką zasad. Nie pozwala nikomu wysiąść, dopóki wszyscy nie zapamiętają, że nocne przejazdy mają swoją cenę. Nagle wagon zatrząsł się, a światło zaczęło pulsować. Na suficie pojawiły się czarne smugi, jak dłonie odciskane w sadzy. Kobieta krzyknęła, gdy jedna z nich poruszyła się, powoli, jak żywa. Cień spłynął po ścianie, aż w końcu zmaterializował się w postać. Stała przed nimi ona. Wysoka, szczupła, ubrana w brudnoszary płaszcz konduktora, z czarnym kapeluszem zasłaniającym twarz. Z jej oczu sączył się cień, jak dym. Bilet do końca trasy, proszę, powiedziała głosem, który brzmiał jak echo setek głosów. Starsza kobieta podała jej swoją kartkę drżącą ręką. Kobieta w płaszczu spojrzała, a potem jednym ruchem wciągnęła ją w mrok. Nie został po niej nawet cień. Michał cofnął się, serce dudniło w piersi. Chłopak uśmiechnął się szerzej. Widzisz? Każdy, kto złamie zasadę, płaci. Ale może jeszcze się uratujesz, jeśli zapamiętasz wszystkie. Michał spojrzał na swoją kartkę. Słowa wracały, pojawiały się same, jak wypalane ogniem. Pierwsze, nie patrz przez okno. Drugie, nie otwieraj drzwi. Trzecie, nie śpij w przedziale trzynastego. Czwarte, nie rozmawiaj z obcymi. Piąte, nie patrz, gdy pociąg wjeżdża w tunel.
Szóste, nie idź do wagonu restauracyjnego po północy. Siódme, nigdy nie próbuj wysiąść przed końcem trasy. Zerknął przez korytarz, na końcu wagonu paliło się światło. Wagon restauracyjny. Czerwony neon migotał napisem czynny, choć była już druga w nocy. W głowie usłyszał jej głos. Chodź, tylko jeden łyk kawy, zanim skończy się noc. Wbrew rozsądkowi, ruszył. Czuł, że musi zrozumieć. Drzwi otworzyły się ciężko, z sykiem pary. W środku panowała cisza. Stoły puste. Na jednym z nich filiżanka. Parowała. Obok niej siedział on, mężczyzna w garniturze, którego zostawił nieprzytomnego w poprzednim wagonie. Teraz był blady, nieruchomy, z pustymi oczodołami. Usiedź, Michał, powiedział głos zza jego pleców. Pociąg dojeżdża. Odwrócił się. Stała tuż obok. Twarz miała już ludzką, znajomą. Jego własną. Czas przekazać zasady dalej, szepnęła. Inaczej to ty zostaniesz strażnikiem. Zanim zdążył krzyknąć, poczuł chłód. Ciemność zaczęła go wciągać od środka, jakby rozpuszczał się w powietrzu. Widział jeszcze przez chwilę, jak kobieta w szaliku, mężczyzna w garniturze i chłopak z pustymi oczami siedzą spokojnie, czekając. Pociąg ruszył szybciej, szybciej, aż światło za oknem stało się smugą. A potem cisza. Rankiem konduktor znalazł pusty przedział numer trzynasty. Na siedzeniu leżała kartka, sucha, czysta. Tylko jedno zdanie było zapisane czerwonym atramentem. Zasady obowiązują każdego nowego pasażera.